Cześć! Zanim przejdziecie do tego filmiku, pamiętajcie, żeby zatrzymać sobie na każdym zadaniu filmik, następnie zrobić zadanie i sprawdzić później, czy udało Wam się zrobić tak, jak się to powinno zrobić, czy odpowiedź się zgadza. Cześć! Witaj na platformie Zday kropka p l. Ja jestem Karol i dzisiaj zrobimy powtórkę graniastosłupów i ostrosłupów. Pierwszym zadaniem mamy zadanie jeszcze z poprzedniego działu, które akurat bardzo fajnie podsumowuje cały nasz dział, ponieważ mamy tutaj graniastosłupy i ostrosłupy. Pierwsze co, to musimy obliczyć objętość bryły A i B. Zrobimy tutaj objętość bryły A i tutaj możemy sobie podzielić te objętości na dwie. Mamy objętość graniastosłupu i objętość ostrosłupu. Ostrosłupa. Czyli objętość graniastosłupa, przypominam, to jest pole podstawy razy wysokość, za to objętość ostrosłupa to było, trzeba było zapamiętać pole, objętość graniastosłupa i to podzielić na trzy. Czyli to jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. Więc obliczmy sobie objętość graniastosłupa. To jest równe. W podstawie mamy kwadrat, ponieważ graniastosłup jest prawidłowy. Czyli cztery do kwadratu razy nasza wysokość. Tutaj mamy wysokość równą dwa. Czyli to jest razy dwa. Czyli nasza objętość graniastosłupa to jest trzydzieści dwa. Objętość ostrosłupa. Pierwsze co, to musimy obliczyć sobie naszą wysokość, bo mamy podaną krawędź boczną, równą sześć. Więc narysujmy sobie wysokość tego ostrosłupa. Ona pada w przecięciu się przekątnych, w połowie przecięcia się przekątnych, tak? Czyli ten odcinek tutaj to jest połowa przekątnej kwadratu. Przekątna kwadratu tutaj to jest po prostu cztery pierwiastek z dwóch. Tak? cztery pierwiastek z dwóch. Więc połowa tego to będzie dwa pierwiastki z dwóch. Więc narysujmy sobie ten trójkąt. Tutaj mamy dwa pierwiastki z dwóch, połowa przekątnej. Tutaj mamy nasze h i tutaj mamy sześć. Więc obliczamy sobie z znanego już nam twierdzenia Pitagorasa, że to jest h kwadrat plus dwa pierwiastki z dwóch do kwadratu i to jest równe sześć kwadrat. Czyli h kwadrat jest równe trzydzieści sześć minus to, czyli dwa pierwiastki z dwóch do kwadratu. dwa do kwadratu to jest cztery, pierwiastek z dwóch do kwadratu to jest dwa. Czyli cztery razy dwa to jest osiem. Czyli nasze h to jest pierwiastek z dwudziestu ośmiu. Rozkładamy na czynniki pierwsze. dwadzieścia osiem Czyli to jest na dwa, to jest czternaście, na dwa to jest siedem. I to już siedem. Czyli mamy pełną dwójkę i zostaje nam pod pierwiastkiem siódemka. Czyli nasze h to jest dwa pierwiastki z siedmiu. Więc obliczamy sobie objętość naszego ostrosłupa, czyli objętość ostrosłupa. To jest jedna trzecia razy pole podstawy to było szesnaście i razy dwa pierwiastki z siedmiu. Czyli mamy szesnaście razy dwa to jest trzydzieści dwa, czyli objętość ostrosłupa jest równa trzydzieści dwa pierwiastki z siedmiu podzielone na trzy. Czyli nasza całkowita objętość to jest to plus nasza objętość graniastosłupa. Tak? Czyli suma tych dwóch, czyli trzydzieści dwa plus trzydzieści dwa pierwiastki z siedmiu przez trzy. Drugi podpunkt mm, nie będziemy robić, bo to jest dokładnie to samo, tylko że graniastosłup mamy trójkątny i ostrosłup mamy trójkątny, więc musimy pole podstawy trójkąta. Zrobimy to w podpunkcie C, tylko tutaj jest troszkę inny przypadek. Tak, bryły C i D otrzymano wycinając ostrosłupy prawidłowe, czyli tutaj, w tym miejscu, mamy wycięty ostrosłup, tak? No to sobie to zróbmy. Czyli mamy pole podstawy to trójkąt równoboczny. Pamiętamy wzór na pole trójkąta równobocznego, czyli a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery. Nasza objętość graniastosłupa jest równa pole podstawy, czyli a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery, a jest równe sześć, czyli trzydzieści sześć pierwiastków z trzech podzielone przez cztery, razy nasza wysokość h równa osiem. Tak, czyli to jest równe. Możemy osiem skrócić z czwórką. Tutaj będzie jeden, tutaj będzie dwa. dwa razy trzydzieści sześć to będziemy mieli siedemdziesiąt dwa pierwiastki z trzech. Objętość ostrosłupa w tym przypadku. Pole podstawy mamy dokładnie takie samo, naszą wysokość mamy dokładnie taką samą. Więc to będzie po prostu, napiszmy to tutaj, objętość ostrosłupa to jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość, którą już mamy obliczoną. siedemdziesiąt dwa pierwiastki z trzech.
To możemy skrócić na trzy i tutaj zostanie dwadzieścia cztery. Czyli objętość ostrosłupa to jest dwadzieścia cztery pierwiastki z trzech. Więc zostaje nam tylko jeszcze odjęcie od graniastosłupa naszego ostrosłupa, objętości, tak? Ponieważ wycinamy ostrosłup, no to z tej objętości, którą obliczyliśmy sobie w graniastosłupie, musimy odjąć ten ostrosłup, który tutaj jest. Czyli siedemdziesiąt dwa pierwiastki z trzech minus dwadzieścia cztery pierwiastki z trzech, tak? Tutaj ostrosłup, tutaj graniastosłup, czyli obliczamy to i wychodzi nam czterdzieści osiem pierwiastków z trzech. W tym zadaniu musimy policzyć pole powierzchni całej tej bryły. Wiemy, że składa się z sześcianów o krawędzi jeden centymetr, więc pole takiego jednego kwadracika to będzie jeden razy jeden, tak? Czyli pole kwadratu jest równe jeden centymetr kwadratowy, ponieważ krawędź jest równa jeden. No i teraz musimy zastanowić się, jak obliczyć pole powierzchni. Przypominamy sobie, że jest to po prostu malowanie całej naszej bryły. Tak? Czyli musimy zobaczyć, ile takich kwadracików zamalujemy. No to liczymy z przodu. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć takich mamy z przodu. I dokładnie tak samo będzie też z drugiej strony z tyłu. Czyli mamy dziewięć plus dziewięć. No to teraz policzmy sobie na dole, tak? Czyli te od dołu będzie tutaj raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Czyli na dole mamy pięć po bokach, tak? Czyli teraz te pionowe i poziome. No to pionowy schodek mamy tutaj jeden, tutaj będzie dwa poziomy, znowu pionowy trzy, poziomy cztery i pionowy pięć. Czyli znowu plus pięć. I to samo mamy z drugiej strony. Tutaj ład-, ładnie widać. Pionowy, poziomy, pionowy, poziomy, pionowy. Czyli plus kolejna piątka. I ostatnie co, to mamy ten na górze, czyli plus jeden. Tak, czyli dziewięć plus dziewięć to jest osiemnaście, plus pięć plus pięć plus pięć plus jeden to jest szesnaście. osiemnaście plus szesnaście to jest trzydzieści cztery. Więc mamy tutaj pole powierzchni to jest trzydzieści cztery razy pole naszego jednego kwadratu to jest jeden centymetr kwadratowy. Czyli odpowiedź B. trzydzieści cztery centymetry kwadratowe. Tutaj mamy prostopadłościan i z tego prostopadłościanu ucięto na pół górę, tak? Czyli tutaj mamy odtąd dotąd, ucięliśmy to po prostu w pół. Więc policzmy sobie najpierw ten graniastosłup, który jest na samym dole Tak, czyli jego objętość jest równa pole podstawy, czyli cztery razy cztery, to mamy szesnaście, razy wysokość, tutaj jest równa dwa, czyli mamy trzydzieści dwa. Następnie ten graniastosłup, obliczmy sobie jego pole podstawy i wysokość, czyli pole podstawy tego drugiego, tak, to był pierwszy, jest równe objętość całego graniastosłupa, tylko że podzielona na dwa, ponieważ przecięliśmy to po prostu w połowie, tak, od górnej krawędzi do dolnej krawędzi, w pół. Czyli tutaj nasza wysokość, zauważmy, że szóstka jest odtąd dotąd, tak? Więc tutaj od tego punktu, tutaj było dwa wysokość, tak jak tutaj. Więc zostaje nam tutaj wysokość cztery. Więc podstawa to było cztery razy cztery, czyli szesnaście, razy nasza wysokość cztery i pamiętamy, że to jeszcze dzielimy na pół, czyli możemy zrobić razy jedną drugą. Tak, bo podzielone przez dwa. Dwójkę skracamy z czwórką, czyli to jest razy dwa, czyli to jest szesnaście razy dwa, czyli trzydzieści dwa. Czyli nasza odpowiedź to jest sześćdziesiąt cztery, ponieważ graniastosłup ten na dole ma trzydzieści dwa i ta, ten na górze też ma trzydzieści dwa. Stosunek pola powierzchni sześcianu o krawędzi jeden do pola powierzchni czworościanu foremnego o krawędzi jeden jest równy. Więc tak, przypomnijmy sobie, jak to wygląda. Co to jest? Sześcian miał sześć ścian, tak? To jest taka nasza kostka Rubika. Yy, czyli ma, jest zbudowany z sześciu kwadratów yy, i ma krawędź jeden. Czworościan, tak jak sama nazwa wskazuje, tam było sześcian, tutaj mamy czworościan, czyli tutaj mamy cztery ściany. Żeby stworzyć bryłę, która ma cztery ściany, potrzebujemy podstawy, która ma trzy krawędzie, czyli to będzie mm, ostrosłup trójkątny, tak? Czyli y, taka bryła, która jest stworzona z czterech ścian. Podstawa i trzy nasze ściany boczne. Tak, czyli w ten sposób to będzie wyglądało. Mamy sześcian i czworościan. Musimy obliczyć mm, pole powierzchni czworościanu i pole powierzchni sześcianu. Pole powierzchni to było znowu malowanie farbą, czyli tutaj mamy, jak mamy krawędź jeden, tutaj krawędź jeden, no to pole powierzchni to jest sześć ścian o polu jeden kwadrat, tak? Czyli sześć razy jeden centymetr kwadratowy, chociaż tutaj nie ma centymetrów, więc po prostu razy jeden do kwadratu, no to mamy pole równe sześć dokładnie. Za to w czworościanie mamy cztery trójkąty równoboczne. Więc trójkąt równoboczny to było a kwadrat pierwiastków z trzech, czyli jeden kwadrat pierwiastków z trzech podzielone przez cztery.
Tak, czyli jedna czwarta pierwiastka z trzech. jedna czwarta pierwiastka z trzech. I to musimy pomnożyć przez cztery, żeby otrzymać nasze pole całkowite, tak? Bo to jest pole jednego trójkąta. Więc jedna czwarta razy cztery to po prostu będzie jeden. Więc mamy pole naszego sześcianu i pole naszego czworościanu. Czyli sześć przez pierwiastek z trzech. Mamy taką odpowiedź. sześć do pierwiastka z trzech. Przechodzimy do następnego zadania. Na rysunku przedstawiono siatkę ostrosłupa, którego podstawa jest prostokątem. Tak, prostokąt ma wymiary sześć na dwanaście. Wszystkie ściany boczne są trójkątami równoramiennymi. Tak, czyli wszystkie tutaj mają równe ramiona. E, oceń prawdziwość zdań. Suma długości wszystkich, wszystkich krawędzi tego ostrosłupa jest równa siedemdziesiąt sześć. No to policzmy sobie sumę długości, gdzie pamiętamy, że ostrosłup, że tutaj ta krawędź jest wspólna, tak? Bo jeśli tą siatkę złożymy do góry, to one się tutaj połączą. Więc na to trzeba zwrócić uwagę. I teraz tak. Krawędzie podstawy to jest dwa razy sześć plus dwa razy dwanaście. Tak, ponieważ mamy obwód prostokąta po prostu. Czyli dwanaście plus dwadzieścia cztery to jest trzydzieści sześć. Następnie musimy sobie policzyć wszystkie nasze mm, krawędzie boczne. Możemy je obliczyć z tego, że mamy tutaj połowę mm, tego odcinka, czyli połowa z dwunastu to jest sześć, czyli mamy trójkąt osiem, sześć i tutaj będzie ileś. Możemy to wiedzieć od razu z naszego magicznego trójkąta trzy, cztery, pięć, stosunki trzy do czterech do pięciu, albo po prostu z Pitagorasa. Tak, bo jeśli tutaj weźmiemy trzy i cztery razy dwa, czyli to jest szóstka, to jest dwa razy trzy, ósemka to jest dwa razy cztery, czyli tutaj jak mamy piątkę, to będzie dwa razy naszą piątkę, czyli tu będzie po prostu dziesięć. Albo stwierdzenie Pitagorasa możemy szybko jeszcze zapisać. sześć kwadrat plus osiem kwadrat jest równe x kwadrat. Czyli trzydzieści sześć plus sześćdziesiąt cztery jest równe x kwadrat, więc sto jest równe x do kwadratu, więc x będzie równe dziesięć. Więc wszystkie nasze krawędzie są równe dziesięć, ich suma daje nam czterdzieści, czyli powinno być siedemdziesiąt sześć, czyli tu jest prawda. Podpunkt B, suma pól dwóch większych ścian bocznych, to może zmażę, żeby było łatwiej.
Suma pól dwóch większych ścian bocznych tego ostrosłupa jest półtora razy większa od pola, pod, od pola jego podstawy. Czyli dwie większe ściany boczne to będą te, które mają większą podstawę. I one są, ich suma musi być półtora raza większa od pola jego podstawy. Czyli pole podstawy jest równe sześć razy dwanaście, tak? Pole prostokąta. sześć razy dwanaście to jest sześć razy dziesięć to jest sześćdziesiąt i sześć razy dwa to jest dwanaście. Czyli sześćdziesiąt i dwanaście to jest siedemdziesiąt dwa. Za to pole mm, dwóch większych ścian bocznych, czyli mamy dwanaście razy osiem, tak? Pole tego trójkąta. dwanaście, osiem to jest wysokość. Czyli podstawa razy wysokość podzielona na dwa. Tylko że mamy dwa takie trójkąty, więc zróbmy dwa te trójkąty razy podstawa razy wysokość podzielona na dwa. Widzimy, że te dwójki tutaj nam się skrócą, bo jest w liczniku i w mianowniku. Więc dwanaście razy osiem to będzie osiem razy dziesięć to jest osiemdziesiąt i osiem razy dwa to jest szesnaście, czyli dziewięćdziesiąt sześć. No i teraz zobaczmy, czy mm, suma tych dwóch jest półtora raza większa od pola jego podstawy. Czyli skoro jest półtora raza większa, no to jeśli damy w liczniku dziewięćdziesiąt sześć i w mianowniku siedemdziesiąt dwa, powinno nam wyjść trzy drugie, czyli półtora. No to zobaczmy, czy tak wyjdzie. dziewięćdziesiąt sześć przez siedemdziesiąt dwa. To możemy podzielić przez dwanaście, albo na początku przez dwa wyjdzie nam czterdzieści osiem trzydziestych szóstych, czyli to znowu na dwa to będzie dwadzieścia cztery osiemnaste, znowu na dwa będziemy mieli dwanaście dziewiątych i tutaj nam wychodzi, że to jest, to już podzielmy na trzy, czyli cztery trzecie. Tak, cztery trzecie to nie jest półtora, więc tutaj mamy fałsz. I ostatni podpunkt C. Musimy policzyć, mamy wysokości wszystkich ścian bocznych są takie same. Czy wysokości wszystkich ścian bocznych są takie same? Zastanówmy się. Mamy wysokość, do porównania wysokość tej ściany tutaj i wysokość tutaj równą osiem. No to jeśli tutaj jest krawędź równa dziesięć, a tutaj trzy, tak, bo połowa tego, no to z Pitagorasa mamy trzy kwadrat plus nasza wysokość do kwadratu musi dać nam dziesięć. To obliczmy, ile to będzie równe, czyli trzy kwadrat plus h kwadrat daje nam dziesięć kwadrat. Więc nasze h kwadrat to jest sto minus, tutaj jest dziewięć. Czyli to jest pierwiastek z dziewięćdziesięciu jeden. Hmm, tutaj jeszcze nie pierwiastek, bo to jest po prostu dziewięćdziesiąt jeden. Nasze h kwadrat, czyli nasze h, to jest dopiero pierwiastek z dziewięćdziesięciu jeden. Więc widać, że to nie jest równe osiemdziesiąt, to nie jest równe wysokości naszej osiem. Więc ściany boczne nie mają takich samych wysokości. Czyli tutaj mamy po prostu fałsz. To by było na tyle, jeśli chodzi o powtórzenie. Jedno, co trzeba pamiętać, to na pewno bardzo biegle poruszać się w twierdzeniu Pitagorasa. Drugie co to wyodrębniać sobie nasze figury z graniastosłupów i ostrosłupów. Zapamiętać objętości, czyli objętość graniastosłupa to jest pole powierzchni razy pole podstawy razy wysokość, a ostrosłupa to jest jedna trzecia dokładnie tej objętości, którą powiedziałem na graniastosłup. To by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że wszystkie zadania Wam się udało rozwiązać poprawnie i do następnego. Cześć!